Dzień dobry Państwu. Spotykamy się u progu nowego sezonu grypowego, chorób, zachorowań na grypę i choroby grypopodobne. W tym roku, podobnie jak w poprzednich, towarzyszy nam w tym sezonie COVID. Także mamy wyjątkowe nagromadzenie czynników zakaźnych w stopniu wyższym niż kiedykolwiek, jako że w ubiegłym roku jeszcze z powodów covidowych bardzo byliśmy dobrze wyposażeni w maski i przedsięwzięcia antypandemiczne, mycie rąk, dystans społeczny, dzieci nie chodziły do szkoły, to wszystko działało na korzyść. W tym roku wszystko idzie razem. Jest bardzo typowo, jak tylko dzieci poszły do szkoły, rozpoczął się sezon zachorowania, a w tej chwili studenci już dopełnili miary i mamy, proszę Państwa, więcej zachorowań na grypę i choroby grypopodobne niż kiedykolwiek wcześniej. Jest to też efekt z odbicia, jako że w ubiegłym sezonie nie chorowaliśmy i nie, wielu z nas nie miało tej przypominającej dawki z natury, dzięki której mieli odporność. I takim y, tutaj nowym, starym zachorowaniem jest zakażenie wirusem R S, o którym Państwo dużo ostatnio słyszycie. Wszyscy powtarzają, odmieniają przez przypadki, a ten wirus był z nami od zawsze, tylko w tej chwili dysponujecie Państwo nowymi y, testami, które umożliwiają Wam potwierdzenie, że właśnie mamy do czynienia z zakażeniem, które jest istotne nie tylko dla najmłodszych dzieci, ale również dla dorosłych i dla starszych osób. A dorośli, nawet jak ciężko nie chorują, to zawsze biorą udział w tej transmisji choroby układu oddechowego, która jest przenoszona przede wszystkim drogą brudnych rąk. Grypa również, nie tylko drogą kropelkową. Także chciałem tu poprosić, dzisiaj przede wszystkim z Państwem się spotykam z powodu grypy, jako że w tym roku Narodowy Fundusz Zdrowia po raz pierwszy ufundował bezpłatne szczepienia przeciwko grypie dla wszystkich pracowników ochrony zdrowia. To jest szalenie ważne, jako żebyśmy sami nie chorowali, a przede wszystkim nie brali udziału w, trans- w transmisji zakażeń i nie zakażali swoich pacjentów. Jako że jesteśmy specjalnie narażeni, o czym przypomnę, tą kilkaset osób z personelu medycznego, przede wszystkim lekarze, zmarli z powodu zakażeń wywołanych wirusem SARS-C o V dwa. Proszę Państwa, na grypę zachęcam dlatego do szczepienia, bo wszystkim się opłaci zaszczepić. Szczepimy ludzi z tego względu, że mają szczególnie wysokie ryzyko ciężkiego przebycia grypy, ale również tych, którzy takiego ryzyka nie mają, ale zawsze, bo wszyscy bierzemy udział w transmisji. Prawie stwierdza się dwadzieścia pięć procent populacji choruje na objawowe zakażenie wirusem grypy i możemy to, proszę Państwa, wykazać. Najczęściej chorują dzieci i młodzież, prawda, bo oni po raz pierwszy się w życiu spotykają albo dopiero któryś z rzędu, a osoby dorosłe rzadziej, ale te osoby dorosłe z kolei bardzo ciężko chorują. I takimi grupami szczytowych zachorowań są dzieci w pierwszych pięciu latach życia i osoby po pięćdziesiątym piątym roku życia i każdemu w tym słusznym wieku opłaci się zaszczepić, bo on należy do grupy, do największej grupy ryzyka, jaką jest przynależność tylko i wyjątku w związku z grypą.
Natomiast śmiertelność, mimo że hospitalizacja u dzieci jest równie wysoka jak u starszych osób, występuje praktycznie tylko u osób dorosłych. Nie trzeba już umierać na grypę, nie trzeba dlatego, że mamy leki przeciwgrypowe, proszę Państwa, jeżeli się je stosuje prawdziwe leki przeciwgrypowe oraz stosuje się przede wszystkim profilaktykę, dzięki której nie trafimy na te oddziały, gdzie jest potrzeba. Dysponujemy, proszę Państwa, kilkoma szczepionkami. Wszystkie szczepionki, które są dostępne w Polsce, są dobre. Wszystkie mają ten sam skład antygenowy, który ma nas chronić przed wytypowanym wirusem, który ma krążyć w tym sezonie. Jak będzie, to się okaże. Zwykle kilka wirusów krąży w ciągu sezonu i nie zawsze dopasowanie szczepionkowych szczepów jest optymalne. Jest ono raz lepsze, raz gorsze, ale za, w naj, w najgorszych warunkach, u nawet u osób starszych, to skuteczność szczepionki nie spada poniżej trzydziestu kilku procent, a w dobrych sezonach wynosi powyżej osiemdziesięciu kilku procentach. Z kowida wiemy też, że szczepić się warto po to, nie tylko żeby nie zachorować, ale przede wszystkim, żeby właśnie ochronić się przed ciężkim przebiegiem i przed ryzykiem zgonu. Grypa była niedocenianą przyczyną zgonów, bo zawsze mieliśmy, proszę Państwa, nadumieralność w sezonie grypowym, a teraz widzimy, co to znaczy nowa choroba COVID dziewiętnaście. Mamy nadumieralność taką nad wieloletnią średnią sto czterdzieści cztery tysiące i tylko połowa z tego jest udowodniona, że ma związek z kowidem, a ta reszta to czym została wywołana? Też nie grypą w tamtym roku, tylko wszystko to są przypadki covido pochodne. Szczepionkę mamy od ubiegłego roku, proszę Państwa, również donosową. Ona jest tylko do stosowania u osób młodych. Ta szczepionka nie jest refundowana przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Jest dostosowana od dwóch lat, czyli po drugich urodzinach do osiemnastych urodzin. U dzieci i młodzieży jest ta szczepionka dopuszczona. U dzieci też jest ważne, żebyście pamiętali, że jeżeli szczepicie swoje dzieci po raz pierwszy w życiu przeciwko grypie, to przed tym pierwszym sezonem dziecko musi otrzymać dwie dawki szczepionki w odstępie miesięcznym, czyli bardzo ważne, żebyście Państwo te szczepienia już w tej chwili zaczynali. Również szybkie szczepienie przeciwko grypie jest wskazane u osób z grup ryzyka, prawda, żeby one już właśnie w listopadzie i w grudniu miały to zabezpieczenie, bo w normalnych sytuacji sezon grypowy, jego największe nasilenie miało miejsce od miesiącach od stycznia do marca. No i zobaczymy, jak to będzie. Pandemia wszystko przesuwa. I chciałbym, proszę, zachęcić Was do tego szczepienia, jako że wszyscy odnosimy tutaj korzyści. I pomyślcie sobie Państwo, co by było, jakie byłyby dobre korzyści tego, żeby w czasie świąt Bożego Narodzenia zachorować na grypę i nie móc uczestniczyć w dorocznych uroczystościach rodzinnych. Albo jeszcze gdybyśmy pojechali na zaplanowany urlop w góry i tam z powodu właśnie zachorowania na grypę nie mogli uczestniczyć w tych wszystkich przyjemnościach, które sobie zaplanowaliśmy, a związanych przede wszystkim z białym szaleństwem. Także warto się zaszczepić i bardzo Państwa do tego zachęcam jako specjalista chorób zakaźnych, pediatra, no i jako kolega, bo też chciałbym się spotykać ze zdrowymi osobami, których spotkanie nie niesie ryzyka zakażenia. Także korzystajcie Państwo ze szczepień, które nasz szpital zorganizował i jest możliwość zaszczepienia się w tej samej poradni, gdzie szczepimy się przeciwko COVID dziewiętnaście i przyjmujemy trzecią dawką, o czym za chwilę wygłoszę następne występowanie, jakie są zasady jednoczasowego szczepienia przeciwko grypie i przeciwko COVID dziewiętnaście. Dziękuję bardzo za uwagę.